Synu, dzisiaj jest ten dzień, w którym stajesz się mężczyzną. Aż się wzruszyłem. Zostajesz dresem.
Gitara, siema.
Brianku, a powiedz mi, kim ty chcesz zostać w przyszłości, jak dorośniesz?
Policjantem.
Słucham?
Dresem, tak jak ty, tato.
O! Brian! Brian! Brian, gdzie jesteś? Gdzie on jest? A może wy wiecie, gdzie jest mój Brianek? Jeżeli wiecie, to zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu Seba, wiemy, gdzie jest Brian, a ja przypnę wam serduszko.
Brian, Seba kazał mi się tobą zaopiekować dzisiaj, więc wyłączaj ten komputer i do lekcji.
Zaraz.
W tej chwili.
Nie denerwuj mnie.
Siema Adi, jak tam, poradziłeś się z Briankiem?
Ta, poradziłem sobie.
Ty, a czemu ty masz gips?
Bo mi złamał rękę.
Jak złamał rękę?
No bo wyłączyłem mu laptopa, a potem zrobił mi to.
Dobrze, dobrze. Brian, tłumaczę ci ostatni raz. Jak teraz nie posłuchasz, to masz szlaban na spotykanie się z Jessicą. Najpierw wkładasz drut przez okno. Otwierasz drzwi i wyjmujesz radio. Powtórz.
Drut, drzwi, radio.
No.
Słuchaj, dzwonili ze szkoły, Brianek wdał się w bójkę.
I co?
No, wygrał.
Uff, moja krew.
Co to jest?
To? To jest Crossout. Stary, zagraj w to ze mną. Słuchaj, istnieje darmowy bonus za rejestrację, darmowe bronie lub kabina wana. No.
Co?
No. Link w opisie. A w dodatku Crossout jest dostępny również na PlayStation 4 i Xbox One. Wiesz, jakbyś nie miał laptopa.
Ty, ale ja właśnie o to pytam. Skąd ty masz laptopa? Przecież ty nigdy laptopa nie miałeś.
Aha, słuchaj, Brianek był na wycieczce szkolnej, no i tak wrócił z laptopem. No i mam. Dobra, co chciałaś?
Seba, to już czas, żebyś pogadał z Brianem o tych sprawach.
O tych sprawach? Dobra, będzie ciężko, ale spróbuję. Okej, Brianku, to czas, żebyśmy porozmawiali o tych sprawach.
Okej, tata, co chcesz wiedzieć?
Brianku, dzisiaj idziesz na dyskotekę. Mam nadzieję, że pamiętasz wierszyk, którym będziesz wyrywał koleżanki. Ale dla pewności go sobie powtórzymy. Główka, pięta, bania, łokieć.
Brian dziś podrywa fokę.
Ty, Seba, ja też zacząłem grać tego Crossouta, co mi poleciłeś.
No. No.
Tylko powiedz mi, skąd ty tak szybko masz takie dobre konto, jak ty ciągle ze mną siedzisz na siłowni?
Aha, dobra, tylko obiecaj, że nie powiesz nic Karynie.
Okej.
Kazałem młodemu nie iść do szkoły, zostać w domu i grać na moim koncie.
Co ty gadasz?
Stary, nawet zwolnienie lekarskie mu napisałem. Tylko nie wiem, czy łykną.
Ty, Seba, ale wiesz, że nie ma takiej choroby jak zapalenie paznokci?
O?
Siemanko, z tej strony ekipa Malczyńskich.
Siemanko.
Zanim przejdziemy do wszystkiego, widzieliśmy ostatnio, że bardzo podoba wam się to, że wracają dresy na kanał, także dresów będzie coraz więcej. Jeżeli tak chcecie, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu: Malczyńscy, dawajcie więcej dresów, a przypniemy wam serduszko.
Dokładnie. Partnerem odcinka była gra Crossout. Crossout jest to sieciowa strzelanka samochodowa, w której tworzymy własne pojazdy.
A następnie rywalizujemy nimi na mapach z innymi graczami.
Crossout jest to gra całkowicie darmowa, free to play, czyli wystarczy, że ją pobierzemy i możemy cieszyć się grą. Nie trzeba nic kupować, jest dostępna na takie platformy jak komputery, Xbox One czy PS4. Link do pobrania macie w opisie. W grze jest całkowita wolność kreatywna przy tworzeniu pojazdów.
Maszyny tworzymy z osobnych części, a liczba kombinacji jest niemal nieskończona.
Crossout jest naprawdę przyjazną i przyjemną grą dla nowych graczy. Posiada naprawdę wiele trybów.
Intensywne mecze PvP oraz kooperacyjne rajdy PvE,
Oraz Adventure Mode, czyli narracyjna kampania z otwartym światem,
w którą można grać samodzielnie lub z przyjaciółmi.
Także to wszystko i widzimy się w kolejnych produkcjach.
Siema.
Pozdro!